Dzień dobry wieczór, z tej strony ponownie Starkey. Cóż, to jest znowu Guild of Dungeoneering. I na wstępie powiem wam, że podjąłem decyzję, na co wydajemy nasze wspaniale zarobione monetki, a konkretnie na Rangera.
The Guild is looking for a swift kind of guy who wants to be seeking out danger. While fond of poking beasts in the eye, I give to you a ranger.
Jak Ranger, dystansowiec, strzelec. No, tak czy inaczej mam już pomysł, jak go tutaj przedstawimy. I... A niech taki będzie. Dobra, więc oto nasz Ranger, łowca, strzelec, jakkolwiek nazwać. I oto jego imię, Deltrax. Jest tak nazwany na cześć dobrego znajomego i może widza moich materiałów, tutaj nie jestem pewien, który jest mistrzem wszelakich strzelców w grze League of Legends. Więc tak. Uchwalę jego zagrań Caitlynką i innymi AD carry. A to został uwieczniony tutaj jako nasz łowca. I oczywiście będziemy dzisiaj go sobie testować dalej, ale zanim to idziemy na Big Booty, bo dzisiaj właśnie tym się skupimy. Ale nie Deltraxem, a na razie naszym barbarzyńcą. Gdyż od jednej bardzo dalekiej, bądź co bądź znajomej, dowiedziałem się, że tutaj jest idealny moment na to, żeby nasz barbarzyńca mógł pokonać sobie właśnie przeciwnika poziomu trzeciego, mając poziom pierwszy. Więc zobaczymy. Tak, Trzygłowa małpa, poziom trzeci. Wygląda na to, że to, co mi mówiła, jest jak najbardziej prawdziwe. I teraz pozostaje tylko ostatnia kwestia, czyli czy my damy radę? No, podejrzewam, że to może być dosyć trudne. Proszę, aby się udało. Nie chcę tracić barbarzyńcy. Okej, headbutt. Dwa obrażenia. Kiedy my to zdobyliśmy? A, dziwne. Tak czy inaczej, dwa obrażenia minus jedno życie. Jakie ma cechy? Jak mam mniej niż połowę życia, to fizyczne ataki są groźniejsze. Magiczne obrażenia zadałem +1. Jeśli otrzymuję tylko jedno obrażenie, to blokuję je. A. Dobra, to zacznijmy też z grubej rury.
Rekindle? Dobrze, dobrze. Okej, 3 obrażenia, 1 blok magiczny. Slam? I co? Uff, 3 obrażenia, 1 blok fizyczny. Uff, dobrze, że to mamy, dobrze, że to mamy. Może przeżyję, może przeżyję dzięki temu. Tak, przeżyję, bo teraz nieważne co zarzucam, nie mogę zginąć. Szczerze, to było dziwnie proste.
Well, I'm fast running out of words to describe such impressive feats. Somehow you bested those foes. Oh well, there's tougher ones yet to meet.
Nie, ale naprawdę, wow. Jeszcze 2 achievementy. Pokonanie wroga 2 poziomy wyżej, znaczy nie 2 poziomy wyżej, to już miałem. No trzeciopoziomowego mając pierwszopoziomowego barbarzyńca. Drugi pokonaj bossa bez pokonywania jego sługów czy jakichkolwiek innych wrogów wcześniej. Świetne. Świetne. Tak czy inaczej dzięki ci, barbarzyńco, za uwagę. Teraz przechodzimy do naszego Deltraxa. W questie drugim z kategorii Big Booty. I czego szukają? Zdobądź to. Dobra, i co my tu mamy zrobić? Okej, gdzie to jest? Pytanie i zdobądź dużą skrzynię. Okej. Ale tu nie ma dużej skrzyni. O. No muszę powiedzieć, że to może być coś ciekawego, tak delikatnie mówiąc. Bo powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, jak zdobyć taką dużą skrzynię. Bo zazwyczaj duża skrzynia kojarzy mi się po prostu z tym, no jak to się nazywa? Z rzeczą, która po prostu sobie istnieje, no na planszy. Czasami można ją po prostu jakby, no zobaczyć, spotkać, podnieść. A tutaj nie ma. Co najmniej dziwne to może być. Bo no totalnie nie mam pojęcia. No dobra. Tak czy inaczej małpa pokonana. I co my tu mamy? Fire Arcane, fajne rzeczy. Growth Swift, tak. I kurczę, w sumie znowu zapomniałem wam powiedzieć, jak działa ta klasa. No ogólnie dla tych, którzy zauważyli, to nie trzeba nic mówić, ale ogólnie strzelec zmienia wszystkie ataki czerwone, czyli fizyczne, w szybkie. A jeśli były już szybkie wcześniej, dostałem plus 1 damage'a. Proste? Proste. Potężne? Jak najbardziej.
Teraz w sumie zobaczymy, jak to będzie dalej z tym wszystkim. Walcząc tutaj z tą wodną małpą, która nam przetasowała jedną kartę chyba. I tak, dwa obrażenia fizyczne, jedna blokada magiczna, shift. Shift to moja odpowiedź. Dwie blokady magiczne i przetasowanie karty. Stalowa strzała. Okej. Anger issues, no to po prostu skamuflażujmy się. I drewniana strzała go wykończy. Pięknie. Pięknie. I co my tu mamy? O, fajna rzecz, ale nie. Niekoniecznie. A weźmy sobie to w sumie. Blokady i kolejne fizyczne ataki jak najbardziej na plus. I dobra, co dalej w sumie? O. A no tak, nie mogę tego tutaj wstawić, ale to bym mógł. Dobra. To postawmy tak, tak. I co tu jest? Jeden blok magiczny, dwa obrażenia fizyczne, shift. No szkoda, że nie caps lock, pewnie byłoby lepiej, ale shift też może być. Drogą wybaczcie, wiem, że to już jest stary żart i że go powtarzam cały czas, no ale no po prostu muszę. Nie byłbym sam, gdybym tego nie robił. No i dobra. Tak czy inaczej. Ta papuga wydaje się słaba jak na trzeci poziom. <laughs> Okej. Okej, już zaczynam rozumieć skąd trzeci poziom u niej. Przepraszam, papug, przepraszam. Nie powinienem był narzekać. Dobrze, dobrze, udało się, mimo wszystko. Jeszcze bałem się, że zaraz dostaniemy... O, jak to się nazywało? No... Cmentarza. Całe moje ciężkie parasy pójdą na nic. Wait. Ta małpa jest teraz zwykłym wrogiem? Wow. No. <laughs> Nic innego niż wow, to chyba powiedzieć na ten temat nie mogę. Ja nie rozumiem, co tam się działo. Karta jest chyba słaba strasznie. Anyway. Mamy countera, na szczęście na coś takiego. Joink? Jak chcesz joinkać, to przykro mi, ale nie joinkniesz, bo dostaniesz z umysłu uderzenia. Okay. Tak się bawisz? Okej, to dostajesz shifta. Teraz jeśli mamy stalową strzałę, to wygramy. Nie mamy stalowej, ale ognistą też możemy to ugrać. Pięknie. Pięknie! O, tak, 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 to tak, tak. Tak, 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 tak. I ktoś powie, że ta maska, którą mamy teraz, jest niby lepsza.
Szczerze, może nawet bym się z tym zgodził? Nie no, to jest więcej leczenia. Leczenie jest bardzo cenne. Och, łyła. <laughs> Tak na dzień dobry. Oj, chyba się przywitamy z cmentarzem, jak tak myślę. Nie chcę cmentarza, ale chyba niestety nie ma nadziei. Albo jest, jeśli będę jakoś dziwnym trafem dobre karty dostawał. Dobra, straciliśmy najsłabszą. Niebezpiecznie blisko śmierci jesteśmy cały czas. Nie wiem, czy my to przetrzymamy. Jeśli nie będzie bloku fizycznego, to się uda. Dobrze, nie ma. Nie ma. Udało nam się. Ledwo, ledwo. To się udało. Wniosek na przyszłość. O. Fajne. O. Ale tak, wniosek na przyszłość. Lepiej nie zadzierać z bukanierami. To ta małpa wydaje się być bardzo prosta, więc ją pobijemy. No, chyba że teraz wyjątkowo ta małpa będzie miała inny moveset niż poprzednio. Wait, czemu on zablokował jedno moje... Dlaczego się nie ogarniam? Tak, chyba czegoś nie ogarniam, to bardzo. Jeśli tu, że tutaj zablokował tam przed chwilą jakieś pojedyncze uderzenie czy coś, to okej, ale... O. Chyba mam za duże lagi umysłu, bo nie rozumiem totalnie, co tam się dzieje z tym jego blokowaniem. Tak przynajmniej go pokonaliśmy, więc jej. EP czy cokolwiek. Dobra, świecznik, tak. No i idziemy powoli dalej. O jeju. 3 bloki, 3 ataki fizyczne. A, nie no, odpowiedzieć sobie Flame Arrowem, bo to jest jedno, co możemy tak naprawdę sensownie zrobić. Drain? Nope. Nie pozwalam ci na kanalizację. I tak wiem, że to chodziło o wyssanie, odebranie czy coś, ale kanalizacja, bo drain jest jeszcze tak odpływ nazwany. Chyba tak. Odpływ to po angielsku drain. Chyba. Anyway, nie słuchajcie mnie, ja tu głupoty sobie gadam. Bez celu. Jeszcze tego nie ugramy, więc na spokojnie. Spokojnie.
Jeszcze nie. Ale przynajmniej obrażeń dostaniemy. Mamy zwykłego strajka za jeden? Wow! Jak na trzeciopoziomowego potwora, to ta karta jest... Delikatnie mówiąc, jak to się nazywało, lackluster chyba? Czyli taka niedorobiona. Tak. Przekaz weźmy włócznie, bo jest dużo lepsza dla strzelca. O nie, bukanier kolejny. Kolejny bukanier. Nie podoba mnie się to. Co stupidity dostaniemy? No nie. To może być nasz koniec. Przez to stupidity. Tak jak mówiłem. Ale zagrajmy najlepszą kartę, jaką możemy. Straciliśmy Pierce'a. Czemu nie możemy stracić? Ech. Nie. Musiałem dobrać. Ja po prostu tak nie mogę. Trash. O proszę, to jest najlepsze, co może być. Zablokuj wszystko, dobierz dwie karty. Idealne. Okej. Trzy obrażenia fizyczne, nieblokowalne. Jedno magiczne z leczeniem dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Giniemy. Chociaż nie. Nie giniemy. Pięknie. Nie biorę niczego. I niestety atakuje mnie małpa. Całe szczęście dla mnie mam pełno ataków magicznych, co oznacza, że małpę będzie łatwo można było pokonać. Ale i tak. Atakuje mnie małpa. Wiecie co? Dla mnie chyba to małpa będzie pośmiewiskiem trzeciopoziomowych potworów, bo tak jakoś dziwnie prosto mi się z nimi walczy. Dobra, skipujemy, żeby mieć więcej świeczników. I walczymy z papugą. No potężny start papug. Takie na starta. Polecam. Dwa fizyczne i kradzież karty. Mamy haste'a, to możemy zablokować. Cztery fizyczne. Dodajmy jedno i wyleczmy się za dwa, czemu nie? Dwa fizyczne z jednym blokiem magicznym. Wydaje mi się, że najlepszą odpowiedzią na to będzie stalowa strzała. Dobra, ugryzienie to przeciwko niemu nie możemy się zablokować. W takim wypadku proponuję drewnianą strzałę. Szarża. A szarży czy mam jak odpowiedzieć? Użyjmy przebicia. Bo czemu nie?
I teraz co by się nie stało, Fleet Footed eliminuje naszego oponenta. I dobra, czy jest coś tutaj fajnego? To w sumie mogło być niezłe, ale nie wiem. Tutaj? A. To może być też dobra wymiana. My tylko tracimy haste'a, więcej leczenia z każdego źródła. No wydaje się dobra. O, i kolejna małpa, no. To ta gra coś jest naprawdę... Brakuje mi słowa. Naprawdę po naszej stronie, naprawdę wspiera nas, naprawdę pomaga i w ogóle jest taka miła. Tak miła to jest to. Dając nam tyle tych małp. Naprawdę, te małpy mają tyle negatywnych cech, czy w sumie te negatywne cechy tych małp są na tyle spore, że no, chyba ciężko byłoby z nimi nie wygrać. Chociaż okej, jeśli ma się tylko pojedyncze ataki i nie ma się żadnego magicznego, to jeszcze może być trochę trudniej, ale no, ja tutaj nie widzę. Swift Range, Fate Cursed, no, nic nie bierzemy. Grows to be the Arcane, nie. Holy Ferocious, nie. Skip. To jest jakiś X. Pamiętam jakiegoś X-a widzę. Chyba nie jest to istotne, ale... A, chwila, może tam jest ta skrzynia cała. Nie, bardzo możliwe. Zaraz się zobaczy, tylko najpierw musimy tutaj kolejnego pirata pokonać. Okej. Jak na razie wygląda, że jesteśmy na wygrywającej pozycji. Jeszcze za szybko może się niestety odmienić, ale... No, nie odmieni się. GG. Bierzemy tutaj nic. I teraz tak, jeśli chcemy tam się dostać, to będzie trzeba zrobić tak, na pewno tak. Ewentualnie tutaj. Zobaczę, którym tam pójdziemy. Okej, żadną stroną nie pójdziemy, bo nie mamy nic, co by pasowało. Znowu nic, co by pasowało? A spróbujmy w ten sposób. Czy będzie coś pasowało? Nie ma nic pasującego. Wiecie co? Ja ich tutaj specjalnie ustawiam, żeby pozbierać te favory, bo coś mówi, że bez nich to my nie znajdziemy w żaden sposób tam dostępu.
No nie będę was okłamywał, trochę mnie to poirytowało, że jest taka sytuacja. Nie żeby jakoś szczególnie, bo to wiadomo, jest po prostu gra. I tak dalej, ale no fajnie by było, gdybym naprawdę nie miał teraz takiej nieprzyjemnej sytuacji, że tak się zabudowałem, że teraz tam nie wiem, jak dotrzeć i... No i tak. No ale dobra, skupmy się na walce z małpą. Bo to jest na razie najistotniejsza rzecz. Chociaż chyba i tak bez problemu z nią wygram. Kurczę, dopiero teraz sobie uświadomiłem jedną głupią rzecz. My nie mamy już wędki, więc nie dostajemy favora z walki. Ej, to chyba jednak będziemy tu siedzieć dłużej, niż bym tego chciał. Proszę, nie. To ma być przyjemny, fajny odcinek. Nie jest symulator czekania na dwie dobre karty. Dwie? Tak, w sumie dwie. Bo jedną to byłoby za, za prosto. No cóż. Dobra, dobra. Spokojnie, GwiezdnyKlucz. Nie ekscytuj się. Nie ekscytuj się. Ale jest karta. Proszę, proszę, proszę. Mamy to. <sighs> Mamy to. Co prawda niestety bukanierka tego pilnuje, ale mamy to. Czy mamy to? Dobrze, dobrze. Jest okej. Tak, nawet, nawet bardzo okej. Najfajniejsze jest to, że w sumie to nie kosztowało mnie jakoś nie wiadomo jak dużo czasu. Więc teoretycznie może... Też nie, już raczej nie zdążę w tym epizodzie kolejnego zrobić. I co mamy?
Well, this is really just quite surprising. Aren't Dungeoneers just cannon fodder? But against all odds, they keep surviving. They're so dumb. Why even bother?
Ta, są dumb. W szczególności został Oblivious. Czyli zaczynamy z jednym Stupidity, ale przynajmniej Stupidity daje blok 1 na wszystko. Więc Stupidity nie będzie już aż takie tragiczne. Nadal jest tragiczne, ale nie aż tak. Dobra. No i na tym chyba będziemy kończyć spotkanie. Tutaj na mnie krzyczy. Jest coś nowego? Nie. Nic nowego się nie pojawiło. I tak. Rzecz jasna, kolejny epizod będzie już jutro. Bo pamiętajcie, seria z Guild of Dungeoneering powróciła na rzecz cyklicznych powrotów. I tak, no. Nie wiem, czy jest coś więcej do powiedzenia, po prostu poza tym, że dzięki wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało, no i następny zakup, jaki będziemy robić tutaj w gildii, to definitywnie będzie jedno z tych rzeczy.
Bo to nie tak, że ja czuję, że jest za trudno. Ale jeśli mógłbym sobie to jeszcze bardziej ułatwić, to czemu by nie? A uwierzcie, dalsze tiery przedmiocików naprawdę są już potężne. No ale dobra, starczy tego już naprawdę, więc no to tak, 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 naprawdę, naprawdę. I jeszcze dodatkowo, naprawdę. No i trzymajcie się. Hej, hej.